Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Pewnego razu Jezus wyszedł na górę, aby się modlić i całą noc trwał na modlitwie do Boga. Z nastaniem dnia przywołał swoich uczniów i wybrał spośród nich 12, których też nazwał apostołami. Szymona, któremu nadał imię Piotr, i brata jego Andrzeja, Jakuba, Jana, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza, Szymona z przydomkiem Gorliwy, Judę, syna Jakuba i Judasza Iskariotę, który stał się zdrajcą. Zszedł z nimi na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam liczny tłum jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jeruzalem oraz nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. Przyszli oni, aby go słuchać i znaleźć uzdrowienie ze swych chorób. Także i ci, których dręczyły duchy nieczyste, doznawali uzdrowienia. A cały tłum starał się go dotknąć, ponieważ moc wychodziła od niego i uzdrawiała wszystkich. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jak wylejesz fundament odtąd dotąd, to budujesz dom, stawiasz ściany odtąd dotąd. Nie dalej. Bo jeżeli jakąś ściankę, cokolwiek postawisz trochę dalej, poza fundamentem, no to się przewróci. Albo będzie jakoś krzywo postawiony, będzie jakiś feler. To słowo dzisiaj mówi, że chrześcijanie, Kościół jest zbudowany na fundamencie apostołów, czyli odtąd dotąd. Co jest poza, nie jest chrześcijaństwem. Co jest poza, nie buduje, tylko niszczy. Przykłady. Żaden ksiądz nie ma prawa głosić tego, co mu się podoba, co sobie tam wymyślił. On ma głosić nauczanie Kościoła. Odtąd dotąd. Jego duchowość, jego osobista relacja z Bogiem, jego nazwijmy to interpretacja Słowa Bożego, ona, jeżeli się mieści w nauczaniu Kościoła, to buduje, a jeżeli nie, niszczy, rozprasza. Nie ma prawa sprawować sakramentów, liturgii, Eucharystii inaczej niż Kościół jemu daje. Inaczej niszczy.
Wielu ludzi dzisiaj nie zna nauczania Kościoła, nie zna Biblii, ale zna jakieś pseudo objawienia. I na tych objawieniach, na tych jakichś takich pseudo objawieniach buduje swoje chrześcijaństwo. Często te objawienia nie mieszczą się w nauczaniu Kościoła, a więc nie są chrześcijańskie, bo nie są zbudowane na fundamencie, na apostołach, na ich nauczaniu. Kościół nie ma prawa głosić jakiejkolwiek idei, jakiejkolwiek pobożności, jakiejkolwiek formy religijności. Kościół ma obowiązek prowadzić do Chrystusa i to Chrystus jest tą osobą, która łączy ludzi. On jest kamieniem węgielnym, czyli tym kamieniem, który łączy ze sobą dwie ściany. Łączy ze sobą dwie przeciwstawne ściany. I on sprawia, że one stają się jednością. Ludzie dzisiaj mówią: komunia święta, na rękę, komunia święta, tylko do ust. Nauczanie Kościoła jest jednoznaczne. Można na rękę i można do ust. Tak mówi nauczanie Kościoła. I to buduje. Bo zobaczcie, jeżeli ktoś mówi tylko to, to momentalnie się znajdzie ktoś, kto mówi tylko to i co jest? Jest wojna. Nie ma jedności. Po tym można często poznać, że <clears throat> to jest jeden ze znaków, który może wskazywać na to, że kiedy nie ma jedności, to nie ma Chrystusa. Znaczy, że zadziało się coś, co niekoniecznie jest zgodne z nauczaniem Kościoła. Trzeba mieć dystans do swojej wiedzy. Warto mieć dystans taki zdrowy dystans do swojej pobożności, do tego, żeby nie sprowadzać moich takich prywatnych jakichś uniesień na modlitwie czy czegoś takiego, i żeby mówić, taki jest Bóg. Tak zrobili protestanci. Oni sprowadzili własne doświadczenie wiary i powiedzieli, taki jest Bóg. Czyli Bóg jest taki, jak mój malutki umysł. Czyli Bóg jest tak ograniczony, jak mój malutki umysł. A to jest totalna nieprawda.
To jest totalna nieprawda. Nie może tak być. Bóg się nie ograniczy nigdy do twojego malutkiego umysłu, do twoich doświadczeń wiary. Bóg się w pełni wyraził w nauczaniu Kościoła. Tylko ludzie tego nauczania po prostu nie znają. A kiedy nie znamy, kiedy nie rozumiemy, tworzymy własne normy, w tym też moralne, że to mi wolno, to mi nie wolno. I wtedy jesteś poza chrześcijaństwem, jesteś poza Bogiem. Jak sobie człowiek tworzy własne normy. Mało tego. Jeżeli człowiek sobie coś z Kościoła weźmie, to sobie wezmę, a to sobie nie wezmę, to mi się w Kościele podoba, a to mi się nie podoba, to odrzucam, stawiam się poza Kościołem. Na szczęście jest tak, że ten Kościół się buduje. My jesteśmy budowniczymi Kościoła. My jesteśmy w pewnej drodze, bo nie jesteśmy od razu w stanie żyć dokładnie tak, jak Kościół naucza. Jesteśmy jakby w pewnej drodze do Kościoła. Dlatego Bóg nam daje, że tak powiem, czas, daje nam pasterzy, daje nam cierpliwość, daje nam to wszystko, czego potrzebujemy, aby Kościołem się stawać. Przypuszczam, że nie wszystko, co ja mówię, jest zawsze zgodne z nauczaniem Kościoła. Bo coś tam się pomylę, bo coś tam nie doczytam, bo coś tam powiem nie tak, jak trzeba. Istotą jest pokora, istotą jest pozwolić się napomnieć, pozwolić się korygować. Tak jak małe dzieci pozwalają się korygować, pozwalają się wychowywać. Jeżeli dziecko jest niegrzeczne, to nie znaczy, że od razu jest wyrzucone z rodziny. Po prostu pozwala się korygować. Na tym polega pokora. Kościół, aby był Kościołem, my, abyśmy byli Kościołem, potrzebujemy być pokorni. Potrzebujemy jakby ciągle poznawać nauczanie Kościoła. Bracia i siostry, módlcie się dziś o pokorę. Proście Ducha Świętego, aby was On sam prowadził.